Robimy taki przepis, co może będziemy podawać w Szamochodzie. On teraz stoi w Eurowarsztacie, on się dopieszcza, tam robią chłopaki cuda, wianki. Na wiosnę będziemy do was wyruszać, nie? Jestem z Krakowa, musi być nasz polski taki klasyczny pulled pork, czyli maczanka krakowska. <laughs> Mam karkóweczkę, trzeba ją zamarynować na noc. To mam pół karkóweczki, akurat będzie dla mnie. <laughs> Dużo pieprzu, sól, wiadomo, nie żałuję. Papryka słodka wędzona. Czosnek daję suszony na razie. I dużo musztardy. Musztarda musi być. Paluchem to. Maceruję, maceruję. Świniaczka. Folię i na noc do lodówki niech trochę przejdzie tymi smaczkami. Takie nasze stare Hot Wheelsy to były, nie? <laughs> Rano! Przestawiłem tutaj, żeby było widać indukcję. <laughs> Że jest, grzeje się. Dużo cebuli w piórka. Cebuleczkę, ciach, ciach, ciach. Oleiwo. No i cebuleczka. Niech się zeszkli, niech się nawet takiego koloru trochę złapie. Od razu ją trochę posolę, żeby szybciej puściła soczki. Zrobimy polską pitę, czyli papitę. <laughs> Nieprawda, bo zrobimy prosiaka. Ja już kiedyś pokazywałem, ale szybko. Mąka, soda, zawsze sól. Co do tego? Jajco! <laughs> No i kefir. No i trzeba to niestety wyrobić. Pięknie odchodzi od łapki, wyrobione. Przykrywamy ściereczką i na pół godzinki niech to odpocznie. No 3-4 ząbki czosnku, niech chwilę się przesmaży. No i wrzucam karkóweczkę. Można by bulionkiem, ja robię swoim bulionkiem, czyli wodą z czajnika. Jeszcze po tym, żeby to nie zmarnować żadnego smaku. Najważniejszy jest kminek. Kminek zwykły, nasz polski. Dosypuję. Ja dam do tego jeszcze mam 4 gwoździki. Dadzą taki delikatny, słodki posmaczek, fajny zapach. Niech się to robi do miękkości. Prosiaki robię takie większe i wrzucam na blachę. Prasioki mi jeszcze tutaj dochodzą. Tu karkóweczka już jest prawie że miękka. Teraz trzeba ją pokroić w plajsterki. I teraz te plasterki jeszcze raz do gara, żeby ładnie mi naszły tym sosem. I ja to podam tak. Polska pita, czyli podpłomyk, przecięty na pół, plastry dwa solidne karkówki, ta cebulka z kminkiem, ogór kiszony. Sosu musi być dużo. <laughs> No i jak to mówią Francuzi, co ze świniaka, to do buzi. <laughs>